Do Tuska wiezie?
<laughs>
Jak tak, to niech napierdala.
Ja na marsz w Warszawie.
A, dobrze. Pozdrawiam.
<laughs> Pozdrawiam mamę.
Pozdrawiam mamę i tatę.
O, ja do policajtu jest. Wyprzedzasz mnie.
O. Dobra. Zrobiłem ci trochę miejsca.
Co jest?
What the fuck?
What? Co się odjebało?
What?
Wi?
<laughs>
<laughs> Wi?
To jest, kurwa.
Ty co się odwaliło w tym momencie właśnie? Ja chłopie, ja pita dostałem.
Ja pierdolę.
WTF ty! O, Mustang za tobą jedzie. WTF ty Volvo jebany. Ja jadę policaj.
Halo,
Co jest nie tak?
potrzebna pomoc, zatrzymać się wszyscy.
Ja pierdolę, co się odjebało w tym momencie.